Continuing Zamek by Franz Kafka in Polish. Polish practicing reading. We are now on page nine, line four. Strona dziewięć, linia numer cztery. Zaczyna się. Potem nastała cisza. Fryc dowiadywał się tam, a tu czekano na odpowiedź Kay. Nie zmienił pozycji, nawet się nie obrócił. Nie zdradzał żadnego zainteresowania i patrzył przed siebie. Opowiadanie Szwagera, ostrożnie i złośliwe zarazem, dało mu do pewnego stopnia pojęcia o dyplomatycznym wyrobieniu, które w zamku mieli nawet tacy ludzie jak szwagier i łatwo je sobie przyswajali. I pilności również im tam nie brakowało. Kancelaria główna miała dyżury nocne i odpowiedź chyba nadeszła bardzo szybko, gdyż Fryc już dzwonił. Odpowiedź wypadła jedna, jednak bardzo krótka, gdyż szwagier zaraz cisnął ze złością słuchawkę. Przecież mówiłem, krzyczał, ani śladu geometry, ordynary, zakłamane włóczęga i prawdopodobnie jeszcze coś gorszego. Przez chwilę Kay myślał, że wszyscy, szwagier, chłopy, oberżysta i jego żona, zaraz się na niego rzucą. Aby uniknąć przynajmniej pierwszego impetu, zagrzebał się z głów, głową pod kołdrą. Nagle telefon znowu zadzwonił. Jak wydawało się Kay, specjalnie głośno. Powoli wysunął głowę. Choć wydawało się to nieprawdopodobne, aby znowu chodziło o Kay. Wszyscy zamarli. Szwagier zaś poszedł znowu do aparatu. Wysłuchał jakiegoś dłuższego wyjaśnienia, po czym powiedział cicho. A więc pomyłka, bardzo to dla mnie przykre. Szef biura osobiście telefonował? Dziwne, dziwne. Jak mam, do, jak mam to panu geometry wytłumaczyć? Kay zamienił się cały w słuch. A więc zamek mianował go geometrą. Z jednej strony było to dla niego, dla niego niepomyślne, gdyż świadczyło o tym, że w zamku wszystko potrzebne o nim wiedziano.
Że rozważono układ sił i beztrosko podjęto walkę, z drugiej strony jednak było to również pomyślne, gdyż dowodziło, że, jak mniemało, nie doceniono go i że będzie miał więcej swobody, niż mógł to z góry przewidzieć, przewidywać. A jeśli uważano, że przez to protekcjonalne uznana, uznanie jego zawodu geometry będzie można trzymać go stale w szachu, to zachodziła pomyłka. Wstrząsnął nim lekki dreszcz i to wszystko. Nieśmiało zbliżającego się szwagiera Kay powstrzymał ruchem ręki. Odmówił przeniesienia, przeniesienia się do pokoju oberżysty, do czego chciano go zmusić. Przyjął od niego jedynie środek nas nasenny. Dostał od oberżystki miedniczne mydło i ręcznik i nie potrzebował nawet żądać, by jadalnię opróżniono, gdyż wszyscy tłuczyli się już w drzwiach, zasłaniając, zasłaniając sobie twarze, by jutro nie mógł ich rozpoznać. Zgaszono lampę i miał wreszcie spokój. Spał mocno aż do rana. Zaledwie raz czy dwa razy obudzony przelotnie przez przebiegające szczurzy. Szczury. Po śniadaniu, który jak w ogóle cały koszt pobytu Kay, miało być według informacji udzielonych przez oberżystę opłacone przez zamek. Kay chciał zaraz udać się na wieś, ale ponieważ oberżysta, z którym, pamiętając jego wczorajsze zachowanie, rozmawiał tylko o rzeczach niebies, nie, niezbędnych i niemym błaganiem w oczach ciągle kręcił się wokoło niego. Zlitował się w końcu nad nim i pozwolił mu usiąść na chwilę obok siebie. Nie znam jeszcze hrabiego, rzekł Kay. Podobno, podobno płacił dobrze za dobrą pracę, prawda? Jeżeli odjeżdża się takie daleko, jak ja od żony i dziecka, to chce się przynajmniej coś do domu przywieźć. No nie?
Co do tego nie potrzebuje się pan niepokoić. Nikt, na, nikt nie narzeka tu na krzywdające zapłatę, bo ja, rzekł Kay, nie należę do nieśmiałych i potrafię nawet hrabiemu powiedzieć, o co myślę. Ale oczywiście dogadać się z tymi panami bez kłótni jest o wiele lepiej. Oberżysta siedział naprzeciwko Kay na brzegu parapetu, gdyż nie śmiał wygodniej się usadowić i wpatrzył, wpatrywał się przez cały czas w Kay wielkimi, piwnymi, piwnymi, pełnymi lęku ocz, oczyma. Z początku chciał koniecznie zbliżyć się do Kay. Teraz zas wydawało się, że najchętniej był, by uciekł. Czy obawiał się, by nie zaczęto wypytywać go o hrabiego? Czy bał się niedyskrecji pana, za którego uważał Kay? Kay musiał odwrócić jego uwagę. Spojrzał na zegarek i rzekł: Niedługo przybędą moje pomocnicy. Czy będziesz mógł ich tu pomieścić? Oczywiście, panie, odparł. Ale czy nie będą razem z tobą mieszkać w zamku? Dlaczego oberżysta tak łatwo i chętnie rezygnował z gości, a zwłaszcza z Kay, którego uparcie odsyłał do zamku? To nie jeszcze pewne, powiedział Kay. Najprzód muszę dowiedzieć się, jaka mnie tu czeka robota. Jeżeli na przykład będę musiał pracować tu, na dole, to będzie rozsądzi, rozsądniej na dole zam- zamieszkać. Obawiam się również, że życie tam, na górze, na zamku, nie będzie mi odpowiadało. Chcę być zawsze niezależny. Nie znasz zamku, rzekł cicho oberżysta. Na pewno, odparł Kay. Nie należy z, z góry przesądzać. Na razie nie wiem o zamku nic więcej. Jak tylko to, że umieja, umieją, <laughs> umieją tam wyszuka, wyszukać odpowiedniego geometrę.
Być może posiadają jeszcze inne zalety. zalety. Po czym wstał, by uwolnić od swego towarzystwa niespokojne przy, przygryzającego wargi oberżysta. Pozyskać zaufanie tego człowieka nie było rzecz łatwa. Wychodząc, Kay nauważył na ścianę portret w ciemnych ramach. Jeszcze leżąc na swym posłaniu, zwrócił na niego uwagę, ale na odległość nie odróżniał szczegółów i myślał, że obraz został wyjęty, tak że widać było jedynie czarną tylną deskę ramy. Ale okazało się, że był to jednak obraz, portret jakiegoś pięćdziesięcioletniego mężczyzny. Głowę miał tak nisko opuszczoną na piersi, że prawie nie było widać jego oczu. O, o pochyleniu głowy zdawał się decydować wysokie, ciążące w dół czoło i wydatny, haczykowaty nos. Gęsta broda na skutek pozycji głową było przyciśnięte pod brukiem i nieco niżej odstawało. Lewa ręka zanurzona była w gęstym zaroście, ale widocznie nie mogła podnieść głową. Kto to? Spytał Kay. Hrabia? Kay stał przed obrazem i nie oglądał się wcale na oberżystę. Nie, odparł tamten. Do burgrabia. Pięknego zaiste burgrabiego mają na zamku, rzekł Kay. Szkoda, że ma takiego nieudanego syna. Nie, powiedział oberżysta, przyciągnął Kay nieco ku sobie i szepnął mu od ucha. Szwagier wczoraj blagował jego ojciec, ojciec je, jest tylko zastępcą burgrabiego i to jednym z naj, najmniej ważnych. W tej chwili oberżysta wydał się Kay dzieckiem. Łobuz! <laughs> Wtrącił Kay, śmiejąc się, ale oberżysta nie zaśmiał się razem z nim, lecz powiedział, jego ojciec też jest potężny. Ech, rzekł Kay, ty uważasz każdego za, pote- za potężnego, może nawet mnie.
Ciebie, odparł oberżysta nieśmiało, ale poważnie, nie uważam za potężnego. Znaczy to, że umiesz jednak bardzo dobrze obserwować, powiedział Kay potężnym. Prawdę mówiąc, wcale nie jestem i dlatego wobec możnych odczuwam przypuszczalnie nie mniejszy respekt niż ty. Jedynie nie jestem taki szczery jak ty i nie zawsze chcę się do tego przyznać. Mówiąc to, Kay poklepał oberżysty lekko po policzku, by go pocieszyć i lepiej do siebie usposobić. Oberżysta trochę się rozchmurzył. Wydawał się naprawdę jeszcze chłopcem z taką miękką i niemal zupełnie pozbawioną zarostu twarzą. Jakżeż mógł się ożenić się ze swoją grubą i postarzałą już żoną, którą można było zobaczyć przez okienko w drzwiach, jak z szeroko rozstawionymi łok- łokciami kształtała się po kuchni. Kay nie chciał jednak na niego dłużej nalegać, by nie spuszyć wywołanego nareszcie uśmiechu. Skinął więc tylko jeszcze na oberżystę, by otworzył mu drzwi i wyszedł na dwór w pięknym, piękny zimowy poranek. Teraz ujrzał w przezroczystym powietrzu zarysowujące się na górze kontury zamku, jeszcze wyraźniejsze dzięki podkreślającemu wszelkie kształty śniegowi, który cienką warstwę pokrywał wszystko. Zresztą, jak się wydawało, na górze było o wiele mniej śniegu niż we wsi, gdzie Kay przedzierał się naprzód równie mozolnie, jak wczoraj na gościńcu. Śnieg sięgał aż, aż do okien chałup i tuż nad oknami zwisał ciężko z niskich dachów. Tam na górze nato, natomiast wszystko wznosiło się swobodnie i lekko. Tak przynajmniej stąd wyglądało.
W ogóle zamek widziany z daleka nie odpowiadał oczekiwaniom Kay. Nie było to ani stare rycerska warownia, ani nowożytna, wspaniała budowla, lecz, lecz rozległy zespół, składający się z niewielu dwupiętrowych oraz wielu ściśle do siebie przylegających niskich zabudowań. Gdyby się nie widziało, że jest to zamek, można byłoby uznać go za miasteczko. Kay dostrzegł tylko jedna wieżę, choć nie mógł rozpoznać, czy należy ona do budynku mieszkalnego, czy też do jakiegoś kościoła. Chmary wron krążyły dookoła. Z oczymi skierowanymi na zamek, Kay szedł naprzód, nie troszcząc się o nic. Ale gdy się zbliżył, doznał na widok zamku rozczarowania. Było to bowiem bardzo zaludnione miasteczko, składające się z zwykłych chałup, różniących się od innych tylko tym, że wszystkie chyba zbudowane były w kamienia. Tynk dawno już odpadł i kamienie się kruszyły. Kay przelotnie przypomniał sobie swoją rodzinną mieścinę, która niemal w niczym nie ustępował temu rzekomemu zamkowi. Jeśli by chodziło jedynie o zwiedzenie zamku, to nie warto by było przedsiębrać tak dale- dalekiej podróży. Rozsądniej by postąpił, gdyby odwiedził znowu swój rodzinny kraj, w którym od tak dawna już nie był. W myślach porównywał wieżę kościelna ze swego miasteczka z tą wieżą tam, na górze. Wieża ta, gwałtownie zwiędzającą się ku górze i przykryta potężnym dachem i czerwonej dachówki, była budowlą doczesna, bo i cóż innego potrafimy wy wybudować, ale służyła wyższemu celowi niż mnóstwo niskich domków i miała jaśniejszą wymówę niż szary dzień powszedni. Ta wieża na górze, jedyna, jak była tu widoczna, należała Jak się okazało, do budynku mieszkalnego, być może nawet do głównego korpusu zamku. Była to gładka, okrągła baszta, częściowo szczelnie pokryta bluszczem z małymi okienkami, które obecnie błyszczały w słońcu. Było w tym coś obłąkawczego i ze swym mającym pozór balkonu zakończeniem, którego blanki sterczały na tle błękitu nieba niepewnie, nieregularnie i krzywo. Wyglądała jak narysowana niewprawną lub niestaranna ręka dziecka. Wydawało się, jak gdyby jakiś cierpiący na melancholię mieszkaniec, który słusznie powinien był zgodzić się na zamknięcie go w jednym z najdalszych pokojów. Przebył dach i wyszedł na szczyt, by pokazać się światu. Kończymy strona piętnaście. We're going to pause on page fifteen and line number one, two, line ten. So the first paragraph, page fifteen.